Co ja sądzę o tym, że są duzi gracze na rynku, więksi niż Twój e-commerce? No masz troszkę przerąbane. <laughs> Mimo że jesteś mniejszym e-commerce'em, to musisz zdawać sobie sprawę z jednej rzeczy. Jeżeli Twój klient kupuje w dużym e-commerce, który wyznacza pewien standard, pewną jakość obsługi klienta, wysyłki produktów, jakości produktów, pewien standard cenowy, standard rabatów, czy chociażby standard darmowych wysyłek i wielu innych elementów, to taki klient, który jest przyzwyczajony do tego standardu, co robi potem? No idzie do ciebie do sklepu. I nagle patrzy, a tam kiepska strona, kiepskie grafiki, słaby UX, brak obsługi klienta, mało produktów, kiepskie zdjęcia produktów, słabe opisy, długi czas realizacji. Teraz co taka osoba robi? Ona myśli sobie, kurde, ten sklep utrudnia mi zakup. Zniechęca się bardzo szybko, bo ludzie nie są cierpliwi w dzisiejszych czasach. Zamyka stronę, wychodzi, idzie do tego e-commerce'u, który ma ten standard zachowany. Co ja